Na trasie do Sobótki zaskoczył nas deszcz, no ale im bliżej byliśmy tych cudownych widoków, tych cudownych górskich widoków, tym pogoda bardziej nam sprzyjała. No i już gdzieś właśnie w okolicach Sobótki, nieopodal, rozpoczęły się cudowne, wspaniałe górskie widoki, wspaniała energia i cudowne powietrze. Pięknie, po prostu wspaniale. Cały wyjazd był naprawdę przecudowny. Takiej energii do życia nie miałam już bardzo, od bardzo, bardzo dawna. Bardzo, no, jestem przeszczęśliwa, że w ogóle mogłam tam wyjechać. Także dziękuję również Jurkowi, który mnie zabrał tam samochodem, bo bez samochodu na pewno nie zwiedziłabym tego wszystkiego. Mamy wjazd do Sobótki. Świetnie, fantastycznie. No i tutaj już zwiedzamy sobie Sobótkę, kościółek. Cały dzień poświęciliśmy na zwiedzanie tych okolicznych miejscowości. Całą sobotę zwiedzaliśmy, było cudownie i wspaniale. Kościółek jest dość malowniczy, w środku wygląda to wszystko dość ciekawie. Niestety wtedy, gdy my tam byliśmy, wszystko było zamknięte kratami. Sobótka ma swój taki symbol, który nazywają misiem. Niemniej jednak te rzeźby są wykonane w taki sposób, że tak naprawdę to nie wiadomo, co to jest. <laughs> O, tutaj widać cały ten kościółek. Kościółek jest no, bardzo fajny na takiej górce, fajnie to wygląda. Za chwilę tutaj będzie wideo przez szyby. Tak, możemy tutaj zobaczyć właśnie, jak to wygląda w środku. No widać, że jest to strojone, jak to te kilkuwieczne po prostu kościółki, tak? Na pewno jest na co popatrzeć. Zresztą te górskie miejscowości charakteryzują się generalnie tym, że mają te kościoły takie naprawdę bardzo, bardzo piękne i malownicze. I bardzo fajnie tam to wszystko jest wyposażone i zrobione. Także polecam, żeby sobie po prostu popatrzeć. Staróweczka w Sobótce jest no przepiękna, taka mała, fajna. Jeszcze nam tak się trafiło, że po prostu były tam targi Sobótki. To też było cudowne, dużo się tam działo. Była muzyka, była Majka Jeżowska.
No co tutaj dużo mówić, no. No cudownie, cudownie i wspaniale. Jest taka świetna makieta na staróweczce, makieta właśnie okolicznych gór, właśnie ją tam widać z tyłu, za chwilę podejdziemy bliżej, będzie to widać bardziej. Budynki jak budynki, w zasadzie wszędzie mamy prawie takie same, tak? O, tutaj mamy te góry, jest ślęża. Możemy sobie zobaczyć, jak przebiegają szlaki, którędy chcielibyśmy sobie tam dotrzeć. Czy chcemy jakąś łatwiejszą trasę, czy trudniejszą. Fajnie, fajnie, że coś takiego jest, naprawdę. Niemniej jednak pamiętajcie o tym, że jest to tylko i wyłącznie makieta i w niczym nie przypomina to rzeczywistej <laughs> wędrówki przez góry. <laughs> Nigdy nie chodźcie w góry w balerinach, ani w sandałach, moi drodzy. W góry trzeba mieć po prostu odpowiednie buty. No i właśnie te targi, o których wspominałam, tutaj się wystawcy wykładają, zamknęli nam ulicę, nie mieliśmy dojazdu do hotelu, więc było zabawnie. Truskaweczki przepyszne, naprawdę bardzo dobre i słuchajcie, bardzo tanie. U nas w Szczecinie nie ma takich tanich truskawek jak tam. Ja tam zapłaciłam niecałe 7 zł za kilo truskawek. Niesamowite. Możemy też sobie zobaczyć na planie miasta, co można tutaj pozwiedzać. Niemniej jednak no, w Sobótce te wszystkie kultowe rzeźby, które są, no to nie ma co, słuchajcie, nie ma co, no naprawdę. <laughs> Mamy, słuchajcie, mamy punkt informacyjny i dosłownie, jakbyśmy poszli teraz w lewo od punktu informacyjnego, jest taka cukiernia, piekarnia, która się nazywa U Łucji. Idźcie, jak będziecie w Sobótce, idźcie do pani Łucji. Ona ma genialne wypieki, u niej wszystko smakuje zupełnie inaczej niż tutaj w Szczecinie. Tarta, którą sobie kupiłam, była po prostu idealna. Tak powinna smakować tarta. Normalnie forma wysypana kaszą manną, to było czuć. Wszystko było zrobione naprawdę ze smakiem. To nie było ani za słodkie, ani za mdłe. Było idealne. Także polecam, aby iść koniecznie do pani Łucji tuż przy punkcie informacyjnym. No i oczywiście w punkcie informacyjnym, jak widzicie, stoi kawka. Najlepsza kawa, jaką możecie wypić w okolicy. No i słuchajcie, za śmieszne pieniądze. Kubek kawy kosztował mnie 5 zł, a więc gdzie w Szczecinie wypijemy kawę za 5 zł? Nigdzie. Polecam, polecam, naprawdę polecam, żeby sobie tam odwiedzić. No tu mamy rzeźbę kultową.
Cholera wie, co to jest, no ale słuchajcie, no starożytni naprawdę wykazali się ogromnym potencjałem twórczym. <laughs> Prawda? No i to też nie wiadomo, co to jest, czy to miś, czy to lew, czy to świnia, czy to nie wiadomo co. Wszyscy się umówili, że to jest miś, ale no niedźwiedzia to nie przypomina, szanowni państwo, no. To już naprawdę trzeba byłoby mieć niezwykłą wyobraźnię, żeby z czegoś takiego wyobraźnia skleiła niedźwiedzia. No ale dobra. W każdym razie wszędzie, gdzie pojawia się ten miś, to jest właśnie ten znak Sobótki. No i tutaj właśnie te targi też się charakteryzowały tym, że byli tacy przebierańcy, jakby z innej epoki. No mnie to bardzo fascynuje, lubię takie imprezy, bardzo, bardzo lubię. Bardzo lubię takie spotkania. Dni Ślęży, ta scena właśnie się rozkłada. No fajnie tam było. Hotel Miś. Generalnie, szanowni państwo, nie polecam. Królestwo parówek i źle ugotowanych jajek, także no i słuchajcie, na śniadanie biały chleb i zimna kawa w termosie, więc to mnie po prostu zabiło. Jak w termosie może być zimna kawa? <laughs> Po prostu jest to niedopuszczalne. To jest po prostu niedopuszczalne. Plus tego hotelu jest taki, że była winda, więc na czwarte piętro nie musieliśmy wdrapywać się po schodach, więc no, za tą windę doceniam. Niestety z groty solnej nie można było skorzystać w tych godzinach, w których my chcieliśmy to zrobić. Dostępna ona była tylko po prostu w ciągu dnia, no a wiadomo, że nikt tam nie przyjeżdża po to, żeby... No tak wyglądał pokój, nikt tam nie przyjeżdża po to, żeby w ciągu dnia siedzieć w grocie solnej. No kurde, dajcie spokój, jakieś głupoty. No trochę mamy tam nasz burdelek, nasze rzeczy porozwalane dookoła, no ale trudno. No i moje pamiątki, ten miś. Ale żeby nie było, istnieje w Sobótce bardzo fajny hotel z restauracją, proszę bardzo. Fantastyczna restauracja, bardzo mi się tam podobało. Restauracja, hotel, restauracja pod Jeleniem, w którym oczywiście zamówiłam gulasz z jelenia z kopytkami. Był tak niezwykle wyborny, że byłam aż wręcz przekonana, że szukałam tego smaku dosłownie całe moje życie. Także polecam, polecam, naprawdę. <laughs> Na Starówce znalazłam również biuro NTV.
Dziwnym zbiegiem okoliczności. No co, no jeśli kiedykolwiek będziecie mieli okazję, żeby odwiedzić Sobótkę i pozwiedzać sobie te okoliczne miejscowości, to na pewno warto, bo mają one swój urok. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.